Cześć. Dzisiaj będzie se Food Gang leciał w tle. Hmm. Odcinki zawsze nie wiadomo kiedy są hmm, wrzucone. No, tak. Hmm. Czasami przeszkadzają w odcinkach reklamy. Są dłuższe przez reklamy, ale są nudniejsze. I tak. Hmm. Co jeszcze mogę powiedzieć? Dynia na piątej mocy jest O P. Znaczy dla mnie. Dynia na piątej już jest O P. Gadżet. Szybciej chodzi jak atakuje i w ogóle szybciej chodzi to z o pięćdziesiąt procent z dwa ten gadżet, ten to sam nie wiem i ten też sam nie wiem. Do banana też tego nie wiem, a to jest po prostu żelazny banan. Bardziej trochę kamienny, ale jest żelazny. To jest tasak jakiś. To nawet nie wiem co. To, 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 to leczy ci H P. To nawet nie wiem. Hmm. To też ci leczy H P i to też nie wiem.
I tutaj granat więcej zadaje, szybszy jesteś. No i mm, co mogę powiedzieć? To jest taka bomba. Tak. Jeden epik jest dobry, jeden słaby. To tak. Pod tym filmikiem trzydzieści pięć łapek w górę i, i będzie kolejny film, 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 filmik z, z Farming Simulator, z Farmlanda. Jak to się nazywa ten filmik? Farming Simulator i jakieś takie liczby. Jakieś. Tak. Lubię grać we Foodganga, tak wam powiem. Odcinki są nagrane z, tak nagrane, że czasami nawet po kilka cięć może być. Haka mnie rozwalił. Rozdupcył mnie haka. Bum. Tak. To jest takie o, och, och. Takie ne te filmy, ale następny filmik, filmik nie wiadomo kiedy będzie. Tak jak wszystkie inne filmiki. Na pewno pojutrze będą filmiki.
Hmm. Trzeci dzień max. Nawet nie wiem, on się nazywa te dnie. Tylko wiem piątek i czwartek. Bo czwartek to czwarty dzień i piątek to piąty dzień. Hmm. No i, i teraz, teraz po prostu będzie leciał w tle Food Gang. No nie wiem jeszcze kiedy to w tym filmiku na pewno. Ja, ja na początku myślałam, że niby pluje ten, ten ogórek. Myślałam, że, że pluje niby. Ty, podjadę cię. I co z tego, że ja mam zero kili, a oni pięć. Ty, coś mi